Ostatnimi czasy coraz częściej, kiedy oddajesz samochód na warsztat, mechanik wychodząc robi zdjęcia Twojego samochodu. I mogą być dwie sytuacje, w których takie coś ma miejsce. Albo masz tak przekozacką furę, że mechanik po pracy chce szybko biec do swoich kolegów na osiedle i pokazać, co takiego dzisiaj naprawiał i czym takim woził się przez te piętnaście metrów po placu warsztatowym. Albo właśnie trafiłeś na bardzo profesjonalny warsztat, który szanuje swoją robotę i przy przyjęciu Twojego samochodu tworzy właśnie protokół przyjęcia Twojego pojazdu, żeby nie zaskoczyły go żadne uszkodzenia na samochodzie, jak i mechanika, tak i Ciebie. Bo przecież doskonale znamy sytuacje, w których odbierasz później samochód z warsztatu i widzisz, jak na przykład przód samochodu jest porysowany, a wcześniej tych rys w ogóle tam nie widziałeś. I wtedy konsternacja ze strony mechanika i ze strony klienta, było czy nie było. To ważne też, kiedy Ty oddajesz swój samochód, zrób przed oddaniem do niepewnego warsztatu sobie zdjęcia z czterech kątów, zrób zdjęcia uszkodzeń albo też szyby, bo może zdarzyć się dużo rzeczy, ale jeżeli warsztat nie prowadzi takiego protokołu przyjęcia, to ciężko będzie komukolwiek później udowodnić, czy jakieś uszkodzenie na samochodzie było, jak przyjechało, samo, przyjechało auto, czy tego uszkodzenia tam nie było. Obserwuj po więcej, Kiwi Auto Centrum. Do zobaczenia.